Potraktowałam cię serio. Miałeś się odezwać i nie odezwałeś się. Za to dostałam alarmującego maila. Znajomy radiowóz mnie eskortował, bo podobno tu w waszej wsi jakaś strzelanina była czy coś. Przerwała, widząc Anetę. Przykryta kocem, zapatrzona w ogień, wyglądała na bardzo zadomowioną. Ale widzę, że sprawy idą w dobrym kierunku. Za każdym razem, jak tu jestem, masz innych gości. Policjanci rozglądali się po domu. Jeden schylił się i podniósł z podłogi pojemnik z gazem pieprzowym. Psy pana napadły? Tym się pan bronił? Faktycznie na pojemniku widniał wizerunek wyszczerzonego Rottweilera. No, psy, można tak powiedzieć, tylko że to one tym gazem atakowały. Bandziory jakieś znaczy się. I przez internet pan wzywał pomocy, a telefon nie działał? Za dużo było tłumaczyć. W dodatku jeszcze nie wiedziałem, jaką naprawdę rolę odegrała Aneta w tamtej historii i jaką odegra w tej, co jak się wydawało właśnie się zaczynała. Leśniczy tutejszy mi pomógł. Widział ich i ściągnął ludzi z łopu. Znaczy się teraz z A B W. Policjanci poprawili czapki. A jak z łopu, to jakaś grubsza sprawa. To nas tu w ogóle nie było. Już pan nie potrzebuje pomocy? Zapytał znajomy kapral i zabrzmiało to dość dwuznacznie. Popatrzył przy tym i na Anetę, i na Anię. Zastanawiałem się, co mam odpowiedzieć. Ania odpowiedziała za mnie. Cieszę się, że wszystko w porządku. O naszej sprawie porozmawiam jutro. Późno jest, muszę wracać do domu. Panowie będą mnie eskortowali? Kapral kiwnął głową, od drzwi jeszcze się odwrócił. Ale spokojnie nie jest. To może się państwo zamkną na zamek. Jak jechaliśmy, minęliśmy pościg z kogutem jadący za niebieską korsą. To oni, co? Ania popatrzyła na mnie uważnie. Czy wszystko jest w porządku? Nie wyglądała na zazdrosną, raczej nie wiedziała, co o tym wszystkim myśleć. Widziałem w jej oczach niepewność, jak potraktować teraz moją sprawę. Chciała mi pomóc, ale nie wiedziała jak. Aneta wstała z wersalki. A może panowie by mnie podrzucili do domu? Mieszkam w sąsiedniej wsi. Moim autem uciekli ci bandyci. Trochę się boję tam sama wracać. Zostań, powiedziałem ostro, bo wydawało mi się, że to już zaczyna być teatr i skrajna głupota. Nigdzie nie pojedziesz. Nie będę się jeszcze o ciebie martwił. Tam nie jest bezpiecznie, nie wiadomo, czy ich złapali. Dopiero się okaże. Zresztą pułkownik powiedział, żeby tu na niego czekać. Zadzwonię jutro z pracy, powiedziała Ania i wyszła pierwsza, za nią policjanci. Zamknąłem drzwi.
Kolację jedliśmy w milczeniu i jakoś tak ciężko się zrobiło, bo to nie były najlepsze okoliczności na podejmowanie życiowych decyzji. Żałuję, że od razu ci nie powiedziałam tego, co wiedziałam, jak byłeś wtedy u mnie, powiedziała Aneta, rozgrzewając ręce nad kubkiem z herbatą. Teraz masz prawo myśleć, że cię chciałam oszukać, albo że byłam z nimi w zmowie. Powinnam przyjechać do ciebie, zanim cię namierzyli, zaraz po tym, jak Fabisiaka zatrzymali. Kogo? Wydawało mi się, że się przesłyszałem. Fabisiaka, brata mojego teścia. Ja Fabisiak po mężu jestem, nie wiedziałeś? A twój gajowy grał mi na weselu, bo ono tutaj było prawie koło ciebie. Ale się dziwnie plecie, prawda? No, dziwnie się plotło, nie powiem. Nie mogłem od niej oderwać oczu. Zarumieniona, z ciemnym kosmykiem włosów opadającym na policzek, elegancko ubrana, sprzątała ze stołu. Pasowała jak nie wiem. Ale nie przyspieszałem niczego, ani jej, ani samego siebie, bo wiedziałem, że to wszystko jeszcze nie jest takie proste. Dzwonek do drzwi wcale mnie nie zdziwił. Dochodziła północ. Kliknąłem myszką i na ekranie komputera pokazał się obraz sprzed drzwi, pokazywany przez niewidoczną dla niewprawnego oka kamerkę internetową. Pułkownik z A B W, który teraz nazywał się inaczej, był sam. Reszta załogi, widać, czekała w samochodzie. Otworzyłem drzwi. Nie powinien pan tak bez pytania otwierać, zganił mnie. A jakby to bandyci wrócili? Jakby bandyci wrócili, to by nie dzwonili, tylko odstrzeliliby zamek albo wyważyli drzwi. A poza tym miałem pana na podglądzie w kamerze. Sprytne. Wszedł do środka i skinął głową Anecie. Ma tu pani kluczyki od Corsy. Ma niewielką stłuczkę. Musieliśmy im zajechać drogę. Szkoda nie będzie wielka. Ale nasz samochód ma przestrzeloną szybę, a ja muszę sobie sprawić nowego kierowcę, bo tamten ma z kolei przestrzeloną rękę i leży w szpitalu. Żołnierze proroka siedzą w kiciu, a pani nam będzie musiała wszystko wyjaśnić. Kiedy? Spytała Aneta, a żal w jej głosie kazał mi spojrzeć na sprawę pod zupełnie nowym kątem. Pułkownik usłyszał to samo, co ja. W zasadzie natychmiast. Ale popatrzył na klatkę z chomikiem, z której Alicja właśnie wyszła na siusiu. Ja też już jestem zmęczony. Jeśli pan inżynier... Uparli się z tym inżynierem. Magister było im za mało, czy co? Przypilnuję, żeby mi pani nie uciekła do rana, to przyjedziemy po was koło ósmej. Dobrze tak będzie? Dobrze, powiedziałem. Na pewno nie ucieknę, powiedziała Aneta w tym samym czasie. A nie musi pani jechać do domu? Ja osobiście bym nie radził.
Aneta pokręciła głową. Powinnam. Teściowie będą się niepokoić, oni przecież nic nie wiedzą, w niczym złym na pewno nie brali udziału, ale ja się boję i nie chcę. Teraz on pokręcił głową. Trzeba było wcześniej zadzwonić, ale teraz proszę tego nie robić. Jest tam nasz pracownik, odbiera wszystkie telefony. Po co ma panią jeszcze niepokoić? Wstał. Spokojnej nocy życzę. Nigdy nie przypuszczałem, że pułkownik z U O P u może być taki dowcipny. Leśniczy życzył nam dobrej nocy. Też sobie tego życzyłem. Zamknąłem bramę, przekręciłem klucz w zamku i zostawiłem w drzwiach. Aneta siedziała przed kominkiem w mojej grubej flanelowej koszuli. Resztę ubrania rzuciła niezbyt starannie na fotel. Przed nią stały dwa kieliszki wina. Podała mi jeden. Szybko się zorientowała, gdzie co jest w domu. Co mam zrobić, żebyś mi wybaczył i uwierzył? Popatrzyła na mnie wyczekująco. Jej oczy błyszczały w świetle kominka, włosy trochę nieporządnie opadały na twarz. Zdjęła okulary i odłożyła je starannie na fotel z ubraniem. Zgasiłem światło w kuchni, wyłączyłem komputer, jakoś tak nie chciałem słuchać informacji Agaty o mailach. Wyłączyłem komórkę. Coś musimy wymyślić, powiedziałem. Chyba tak, wstała. Wymyśliliśmy. To nie było nawet specjalnie trudne. Przed kursem emeryckim wpadłem do firmy mojej żony, żeby zostawić córkę pięćdziesiąt złotych, na wszelki wypadek u sekretarki. Renatka położyła palec na ustach i wskazała na drzwi gabinetu, po czym wyprowadziła mnie na korytarz. Byłem trochę śpiący, wymęczony i niezbyt wesoły. Rano zawieźli nas do prokuratury i po dwóch godzinach wyszedłem z niej sam. Wyglądało na to, że sprawa z talibami jest nieco bardziej skomplikowana niż mi się wydawało i nie daje się wyłącznie obrócić w żart. Anetę zatrzymali. Renatka szeptem opowiedziała mi, że sytuacja firmy jest katastrofalna i żona zamierza zaproponować mi jej przejęcie. Dokładniej chodziłoby o formalne przekazanie mi części wydzielonej z przedsiębiorstwa, żeby zmniejszyć jego wartość przed ewentualnym zajęciem przez wierzycieli. I lepiej, żebym się zgodził, bo inaczej wszyscy będą musieli z firmy odejść, no i będzie po zabawie. Skończyliście rozmawiać? Żona wyszła na korytarz. To może pani wróci do pracy, a ty wejdź do mnie. Odwróciła się i weszła do gabinetu. Stanąłem w progu i spojrzałem na zegarek. W zasadzie przyszedłem tylko zostawić coś dla córki. Mam robotę. Jak to? Kurs się skończył, więc co masz tu do roboty? Wzruszyłem ramionami. Tu nic. To też właśnie wychodzę tam, gdzie mam robotę. Wejdź na chwilę.
Wszedłem. Zamknęła drzwi. Usłyszałem w zasadzie to samo, o czym mnie uprzedziła Renata, ale zupełnie inaczej. Przejęcie działu szkolenia miało być wielką łaską robioną mi na próbę. Jeśli się nie będę grzecznie zachowywał, to mi zabawkę odbiorą. To w zasadzie nie jest mój pomysł, usprawiedliwiała się, ale słyszałam, że masz kłopoty, brak ci stałego zatrudnienia, jesteś samotny, no i nie czujesz się najlepiej, więc pewno dobrze by było, żebyś zarejestrował działalność usługową i miał ubezpieczenie. Z tym, że będziesz musiał przejąć większość pracowników bez prawa do używania nazwy firmy. W nazwie firmy było nasze nazwisko poprzedzone słowem firma. W zasadzie było to moje nazwisko. Tak więc nie było się o co targować. Słowo firma może sobie zatrzymać.